Jedziemy na wycieczkę.
Będziemy wycieczkę,
Bierzemy misia w teczkę.
będziemy zdobywać szczyt. Będziemy szli na 2300 metrów. Całe szczęście, że jest wyciąg. I to już ten moment?
Tak, to już.
Kris Podróżnik pozdrawia.
Żona podróżnika też.
Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, o popatrz, wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie świateł w cienia. Popatrz, popatrz.
Bomba witaminowa. Uważaj, żebyś nie wybuchła. Bo tam jest granat.
A, no dobra. Jak balsamico smakuje.
Jak balsamico.
I proszę, wyszliśmy z muzeum i znowu takie słoneczko, czyste niebo. Nie rozumiem tej pogody tutaj. No ale mieliśmy naprawdę... To trzeba mieć szczęście. Przez 3 miesiące tu w ogóle nie padało, a teraz była chwilowa burza 2 dni temu i dzisiaj. No cóż, ważne, że przeszło. Tutaj jakaś krowa czy byk. Teraz jest pięknie, żeby tak zostało, bo zaraz mamy kolejkę na najwyższą górę tutaj, ponad 2300 metrów chyba. Możliwe, że jest to ta góra. Więc jak nie będzie padać, to podobno są przepiękne widoki i panorama na cały Kemer.
In the still The night.
No i właśnie tam na samą góreczkę, o tam będziemy zaraz jechać tą kolejką. 2300 chyba metrów, coś takiego. No jest wysoko.
I think of you, my heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like
Co, Chrisu?
Wydmucha.
Buja trochę, nie?
No.
Ale ładnie.
Będą skały, to patrzcie, czasem może dostrzeżecie kozy górskie. One zwłaszcza lubią się chować na przykład pod słupami, bo tam jest cień. Będzie taki słup na górze, gdzie już nie ma.
Doszliśmy w chmury.
Jesteśmy w chmurach.
a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. Find my forevermore, the more. Through every storm, you're my guiding light.
Jestem Zeusem. Na Olimpie.
A właśnie, tam gdzieś są te...
Są tam u dołu.
O, to zaraz tam pójdziemy.
Później będziemy nakręcali to. Ja oczywiście sobie zrobię zdjęcie koło pomników Zeusa.
Kto by się spodziewał?
Zeusa i kogo tam jeszcze? Hery czy jakiś tam?
Hery.
In your eyes, I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love, my heart finds its beat. Love, sweet love, it's you I'm dreaming
Ogólnie na świecie jest dużo Olimpów. Około 20, ale to jest jeden z nich. Dlatego tutaj mamy Zeusa i Herę chyba, z tego co kojarzę. I tutaj teraz jesteśmy na tym niższym tarasie widokowym, a przedtem byliśmy na wyższym. No widoczki są teraz przepiękne. Ale jest tutaj tak z 10 stopni mniej, czyli jest koło tam 16-17 stopni. No ale jest bardzo przyjemnie, takie wytrwanie, takie odetchnięcie od tych upałów. Więc co? Chodzimy dalej.
of. Every moment with you feels like a gift from above.
Pogoda w tym momencie nam dopisuje. Czego obawialiśmy się bardzo.
Tak. A jeszcze niedawno tu lało. O! 2365 metrów Tachtali.
Zgadza się.
Tak, tak.
Można sobie poskakać na bungee. Można też ze spadochronem stąd skoczyć.
Forever and always, you're the one I adore in your love.
Jest godzina 6 rano i ja znowu wstałam. Bo widzicie ten piękny wschód. Za 20 minut ma wzejść całkiem wzejść słoneczko. Więc szybko się zebrałam, przebrałam i tym razem idę pływać. Idę pływać o wschodzie słońca. Bo tego jeszcze nie robiłam. Zdjęcia już są, więc teraz tylko popływać.
Jest po godzinie 6. Moje dziecko obudziło ojca, żeby sobie popływać przy wschodzie słońca. No i tatuś wstał. Bo przecież powiedziała, że sama by poszła. Się to utopiło. Tam pływa. Ulica jedna. A mamusia sobie śpi. Ale warto było.
No i proszę, ja już wykąpana o wschodzie słońca, a tam mamy Chrisa. Jest nasza gwiazda. No przepięknie, cudowne doświadczenie. Teraz przeszliśmy się do centrum po lunchu i sobie spacerujemy, chodzimy po takim lunchu wskazane. No przepięknie jest. Wokół oczywiście pełno bazarów z ciuchami, słodyczami, chałwami, biżuterią, ze wszystkim. No przepięknie tutaj. Co właśnie zrobiliśmy?
Sztuka afirmacji.
Mówiliśmy dzisiaj, że chcemy owoce morza, kalmary, krewetki, sushi i proszę bardzo, co jest? No nie mogę.
Co? Tu mamy takie piękne góry. O, idziemy sobie tu ślicznie. Moje dziewczyny idą z przodu.
To ja ci zaraz nagram z tej strony. Tu jest ładnie.
Tak?
No tutaj ładniej.
A.
Widzisz, Chrisu?
Czyli ta strona ładniejsza.
Musisz wiedzieć, z której strony nagrywać.
Ja wiem, tylko daję ci się rozwijać. Żebyś uchwyciła te widoki sama, a nie żebym ci pokazał palcem. Pamiętasz, jak chodziłaś ze mną na grzyby? Nie mogłeś znaleźć, dopiero tatuś ci tam naprowadzał. Tak i tu, musisz sama do tego dojść.
Udawał, że nie widzi tych grzybów i potem nagle wow, Oliwia znalazła.
Tak było. Ciąg dalszy naszej ścieżki zdrowia. Idziemy sobie promenadką. Ciągle tą samą trasą. Ale tam ludzisku wpływa. Wow. No, flaga Turcji, żeby nie było, że gdzie jesteśmy gdzie indziej, w jakimś Władysławowie albo w tym Karwi.
Uważaj teraz.
Co ty, Chris? Zawsze uważa.
No dlatego mają tak zielono.
Patrzcie, jak tu pięknie. Człowiek se idzie normalnie jak człowiek. Trawniczki podlewają.
O, tutaj też.
Jest przepięknie.
O, ale fajny ten. Jesteśmy na tej promenadzie, no i wieczorem było ładnie, ale w dzień to już w ogóle, no, prześlicznie.
Dzień jest jeszcze ładniej.
Jak z jakiejś bajki. Pełno takich mostków. Tu morze, tam jest ten jacht. Ślicznie jest. No musicie przyznać mi rację, że ogarnianie się na kolację po całym dniu leżenia na basenie, opalania się, to jedna z lepszych rzeczy na wakacjach. No, naprawdę. Dzisiaj idziemy na à la carte, bo w hotelu mamy jedną jakby wizytę gratis. Mieliśmy tam do wyboru turecką, rybną, meksykańską chyba i włoską, wenecką, więc idziemy do włoskiej, bo tam nam to menu najbardziej jakoś podpasowało, więc idziemy jeszcze szybko porobić jakieś fotki, póki jesteśmy ogarnięci i idziemy jeść. Mamy aż 8 pozycji do wyboru. 8 dań, więc będzie uczta. Będzie uczta. Jesus.
Go.
Robimy zdjątka. Instax porobiony. Nie mamy miejscówek. Wszystkie już przerobiliśmy.
No.
Wszystko już mamy.
Co ty stoisz jak żołnierz?
No bo...
Stresujesz się przed kamerą, widzę.
Tak. Stresuję się przed kamerą. Kris, podróżnik.
Chrisu podróżnik, coś jest nie tak.
Kris Podróżnik nie stresuje się przed kamerą.
Nie, żarcik oczywiście, że żarcik.
Tam mamy morze, ale już...
Jutro będziemy pływać rano.
Tak, znowu. Zachęciłam go i mu się spodobało.
Jutro o 5 rano wstaję.
Idziemy teraz na kolacyjkę, ale poszliśmy porobić jeszcze troszkę zdjęć, więc co, idziemy. Trochę się nam miejscówki pokończyły, bo wszędzie już mamy zdjęcia, ponad 300 zdjęć do wywołania. Więc chyba już nie ma co robić, tylko idziemy jeść. To była najszybsza kolacja w naszym życiu, tyle dań naraz,
Tyle co ja się ośmiałam, to też dawno mi się nie zdarzyło.
ale dostaliśmy desery i uwaga, Chrisu ma tu jakieś...
Najpyszniejszy deser podobno, a to są lody?
Tak.
Jakiś oryginalny.
Są lody chyba.
No gdzie to są lody?
A nie ma tu lodów.
To może na tym jest, to jest może lód.
Nie, to jest?
No, mniejsza z tym.
A co ja to mam?
Tutaj mamy tiramisu.
Aha, ja mam tiramisu, dobrze.
A tutaj mamy sałatkę z lodami owocową.
Tak, no to są lody.
Zajadamy. No i co? Przyszedł czas na ostatni wschód słońca. Jeszcze nigdy na wakacjach tak dużo razy nie byłam na wschodzie. Tak mi się nie chciało wstawać zawsze. A tutaj tym razem jakoś miałam takie poczucie, że po prostu chcę, że chcę tu przyjść, bo jednak no nie mam takiego widoku na co dzień w domu. No i tu jest przepięknie. Wczoraj kąpiel w morzu zaliczona o wschodzie słońca, zdjęcia porobione, a dzisiaj po prostu przyszłam sama, bo rodzice woleli pospać, pooglądać i podziwiać ten piękny, piękny wschód. Tak mi szkoda, że już jutro wracamy. Na szczęście mamy jakby wylot o 7 rano, więc dzisiaj mamy jeszcze caluteńki dzień i pewnie gdzieś koło 4 nad ranem będziemy jechać z hotelu na lotnisko. Więc co? Słucham dalej szumu morza i odpoczywam. I korzystam z tych ostatnich godzin w tej pięknej Turcji. Powiem wam, że normalnie Rana, te mini muszki, takie przyłapy, przylepy, to jest jakiś dramat. No nie mogę. O, właśnie o nich mówię. O nich mówię. No cały czas wszędzie się przylepiają. Ale nie zepsują mi takiego pięknego widoku. Dzisiaj jest 30 sierpnia, czyli Dzień Zwycięstwa w Turcji. Przed chwilą na tym statku były takie czerwone race wystrzelane. Teraz tutaj płyną i słychać ich tutaj patriotyczne piosenki. Wszędzie są flagi, wszyscy mają czerwone koszulki, więc świętujemy razem z nimi. Właśnie o tym mówiłam. Wszyscy mają koszulki czerwone z flagami Turcji. Tutaj też są flagi. Tam też są takie duże, ale aktualnie coś się zawinęło. No, świętują wszyscy, świętują. I nasza ostatnia kolacyjka i proszę. Mamy torciki, wszędzie flagi, balony. Tutaj robią naleśniki z bananami, z czekoladą. Wszyscy ubrani na czerwono. No, widać, widać, że święto. Nawet flaga.
Evet Türkiye, hep beraber söylüyoruz. Arkadaşlar, içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum, Cumhuriyet, parla.
Okey. Tabii ki de sizler için havai fişek gösterimiz. Special for you ladies and gentlemen, fireworks. Special.
No i koniec. 2:00 w nocy i kończymy. Jedziemy. Mamy o 7:00 lot, o 2:45 bierze nas już taksówka, autobus, bus, nie wiadomo co to będzie. I wracamy. Ale tutaj też widać, że było święto. Wszędzie są te podobizny, abaturka, flagi, balony. Jest godzina 3:40 i już są takie tłumy. Tutaj na lotnisku jest podwójna kontrola, bo najpierw tak na szybko prześwietlają walizki. I teraz czekamy na nasz check. I koniec. Czekamy na walizki. No.
Jak zwykle ostatnie nasze przejazd.
Koniec, koniec wakacji. Do pracy, Renat.
21 sierpnia.